Dobra, w takim razie najpierw zadam pytanie trenerowi, jak przygotowania zawodnika, jak generalnie w jakiej jest formie.
No, myślę, że Michał da z siebie 100% na przygotowaniach. Dużo jeździliśmy po obozach, byliśmy w Olsztynie, odwiedzaliśmy zaprzyjaźnione kluby tutaj na Śląsku, między innymi w Katowicach, w Krakowie, w Cieszynie. Także z tej strony od razu z tego miejsca podziękowania dla chłopaków za pomoc. No i tak mówię, Michał jest bardzo pracowitym zawodnikiem. No i myślę, że jutro zobaczymy tego efekt.
Jasne, czy potwierdzasz słowa trenera?
Oczywiście.
Oczywiście. Jakie nastawienie na jutro na walkę, jaki plan przygotowany?
Spokojnie, bojowo. Bez zbędnych napinek i jakby złej krwi. Po prostu czysty sport.
Jasne, ale bardziej spokojnie czy bardziej bojowo jednak?
Wypośrodkowany. Zdrowy balans. Zdrowy balans.
Jasne.
Po prostu podchodzę do tego czysto sportowo.
Ale czy jeśli chodzi o płaszczyzny, które wybierzesz, też będzie ten balans pomiędzy stójką a parterem?
Wszystko okaże się w trakcie walki, jak będzie przebiegała. Nie nastawiam się na żadną płaszczyznę. Tak jak mówię, zaczyna się wiadomo w stójce, a później jak się potoczy, na ile rywal mi pozwoli, na ile ja mu, to wszystko wyjdzie w klatce. Nie zakładam żadnych scenariuszy, bo to nigdy nie wychodzi.
Okej, a oglądałeś walki rywala, rozumiem już generalnie tam na coś się nastawiasz konkretnie?
Oglądałem. Nie nastawiam się na nic, po prostu będę robił swoją jakby grę, którą mam gdzieś tam ustaloną ze swoim narożnikiem i będzie po prostu na spontanie wyjdzie po prostu w trakcie walki, co będziemy robić, nie? Także nie nastawiam się stricte na jakąś płaszczyznę. Na pewno się...
Nie możecie pytać o takie rzeczy, wiadomo, że on teraz pali frana, nie? <laughs> Ale
Musimy pytać o takie rzeczy.
to będzie, ja obstawiam, że to będzie pierwsza runda i to będzie latająca omoplata ze strony Michała. Przygotowaliśmy tą akcję, myślę, że to mogę zdradzić, bo wychodzi mu to tak perfekcyjnie, że
Okej.
myślę, że się potwierdzi jutro.
W takim razie, która sekunda?
Pierwsza minuta, 43 sekunda. Taki był plan.
Okej. Czyli potwierdzasz ten scenariusz też, jakby podoba ci się ta wersja?
Słucham trenera.
Pierwsza minuta, 403 sekunda, dobrze zapamiętałem. Okej, czyli wchodźcie na zakłady bukmacherskie, można dużo zgarnąć.
Zapamiętajcie moje słowo.
Takie pytanie jeszcze tutaj nurtujące kibiców.
Stawiajcie na Michała.
Stawiacie na Michała. Pierwsze pytanie, takie nurtujące kibiców, też ważne pytanie tutaj. Dzisiaj ważenie, więc jak proces zbijania wagi poszedł?
Najlepiej w życiu, jaki miałem. Było wszystko dograne co do godziny, co do dnia. Nie męczyłem się i bardzo dobrze się czuję. Już praktycznie parę godzin po ważeniu.
A z jakiego poziomu startowałeś na początku przygotowań? Ile było kilogramów?
86, czyli 9 kg.
Czyli poszło sprawnie, jasne. No co, pozostaje życzyć powodzenia trenerowi i zawodnikowi i dzięki bardzo, widzimy się jutro.
Dziękuję.
Dzięki. Nie dziękujemy.